Gminny Komitet Ochrony Pamięci Walki i Męczeństwa w Chojnicach, Fundacja Szarża pod Krojantami, dowódca szesnastej Dywizji Zmechanizowanej oraz Polski Klub Kawaleryjski zapraszają pierwszego września dwa tysiące trzynastego roku na uroczystości związane z szarżą osiemnastego Pułku Ułanów Pomorskich pod Krojantami, których częścią będzie widowisko historyczno-militarne zakończone inscenizacją szarży polskich ułanów na nieprzyjaciela. Zabierz ze sobą rodzinę. Takie wydarzenia nie zdarzają się codziennie. Serdecznie zapraszamy. Więcej informacji znajdziesz na stronie w w w kropka kawaleria kropka org.